Rematch to gra oparta o popularny sport, jakim jest piłka nożna, choć w grze zasady będą się nieco różniły, ponieważ nie będzie tutaj fauli ani spalonych, a piłkę będziemy mogli odbić od ściany, co daje moim zdaniem oryginalność w tego rodzaju grze i może przynieść wiele nieoczekiwanych zwrotów akcji, jak i dodatkowych taktyk, innych niż znamy z boisk piłki nożnej. My wcielamy się w rolę piłkarza z widokiem zza pleców, a nasz zespół będzie składał się razem z nami z pięciu osób. W grze będzie można się porozumiewać za pomocą mikrofonu. To tylko świadczy, że gra nie będzie opierała się tylko na naszych umiejętnościach, ale również od gry zespołowej. W sterowaniu podczas strzałów i podań będzie liczył się refleks i precyzja, bowiem celownikiem kierujemy myszką lub padem, zaś podczas dryblingu będzie liczyła się odpowiednia kombinacja przycisków oraz timing, aby ominąć przeciwnika. Z kolei w obronie będzie liczyło się dobre czytanie gry, aby przejąć piłkę. Oficjalna premiera gry to dziewiętnastego czerwca tego roku. Ale uwaga, jeszcze możemy wziąć udział w beta testach dwudziestego ósmego maja od godziny dwunastej do trzydziestego pierwszego maja dostępne na komputerach za pośrednictwem platformy Steam oraz konsolach Xbox i PlayStation. Aby wziąć udział w beta testach, musimy wejść na oficjalną stronę Rematch, którą podam w komentarzu pod filmem. I tutaj zachęcam również do komentarzy, czy film był dla Ciebie przydatny. Wracając do tematu, następnie musimy nacisnąć przycisk Beta Invites, po przekierowaniu musimy chwilę poczekać. Następnie wybieramy odpowiednią konsolę, na której gramy, bądź też platformę Steam na komputerze. Tutaj wpisujemy swojego maila, na którego przyjdzie link, w którego trzeba będzie wejść, aby potwierdzić swojego maila. Następnie dostaniemy powiadomienie o możliwości wzięcia udziału w testach. Chcemy Was również zaprosić do wspólnego tworzenia polskiej społeczności w Rematch. Ponieważ jak wcześniej wspominaliśmy, istotne będzie zgranie drużyny i komunikacja, więc stworzyliśmy Discorda pod nazwą Kanał Rematch, na którym będziemy mogli zgadać się na wspólne granie w rankingówkach. Link podam w opisie oraz w komentarzu.